Drodzy Państwo, gromadzimy się w miejscu wyjątkowym przed kościołem, przed kryptą rodową rodziny Taczanowskich, w której do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku spoczywał generał Edmund Taczanowski. To miejsce wyjątkowe, bo naznaczone kilkuwiekową obecnością tej wyjątkowej dla dziejów Wielkopolski rodziny. Dla nas tutaj zebranych to miejsce wyjątkowe, bowiem jest ono świadectwem czasu, świadectwem przeszłości, która jest dla nas istotna i którą w dwudziestym pierwszym wieku chcemy przypominać. Jeżeli ludzie zapomną, kamienie wołać będą. Ten fragment biblijny jest dla nas wszystkich do pewnego stopnia zbiorowym wezwaniem i zbiorowym obowiązkiem, bowiem od nas zależy, czy kamienie, czy głazy, czy pomniki będą potrzebne, bo najwspanialszym pomnikiem jest żywa pamięć i obecność osób z przeszłości w naszej codzienności, w naszej pamięci.